Witam was już w kolejnym odcinku. Już w ósmym odcinku. W dzisiejszym odcinku, jak mówiłem, będziemy budować świątynię. Więc ja biorę się do budowy. A sobie posłuchajcie muzyczki. Muzyczki. Po prostu muzyczki. Dobra.
I came to dig, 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 dig. I'll build a city oh so big, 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 big. Just wait a sec, gotta kill this pig, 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 pig. Cook me some bacon, take a swig, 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 swig. Yeah, yeah, there must be something I can craft to ease the burden of this task. Yeah, I shoot my arrows in the air sometimes, saying ayo, creepers kill. Loot his remains and now his sulfur's mine, saying ayo, not today, no. And then
Witam z powrotem. Tak, zabrakło mi netherracka. To idę do piekła i widzimy się za chwilkę w przyspieszonym tempie. Dobra, witam was z powrotem. Widzicie, już skończyłem. Tak, tam, no zaraz sobie tam pójdziemy. A to jeszcze tam chciałem coś dorobić, jakieś żyrandole, więc to zrobię po odcinku, bo też i tak drewna nie mam. No, teraz się właśnie strzeliłem. Okej. No to patrzcie sobie, jeszcze po faktach to czy wam podoba się w ogóle penumbra i polecajcie mnie znajomym. No, bo równiutko jest. Tutaj chciałem jeszcze jakiś żyrandole z glowstone'em. To dorobię tu, w odcinku. No, tutaj jeszcze potem zrobię taki odpływ. No właśnie. Ten, patrzcie, w ogóle tutaj mam właśnie tego pistona, ale jest wajcha, on się otwiera, zamyka i tutaj mi się otwiera tajne przejście. Teraz tak. O. No i tak to działa właśnie. O, ale mi klatkuje, jak używam pistona. Dobra. No to żółty magiczny guziczek. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód z Minecraft.